Był to weekend pełen atrakcji. Za nami festyn w Ligocie Turawskiej. Jednym z wydarzeń był strażacki Wasserball, czyli turniej piłki prądowej.
Jest reprezentacja nasza z OSP, nasza drużyna MDP, jest reprezentacja z LZS-u Ligota Turawska, OSP Bierdzany, OSP Dylaki, OSP Zawady i OSP Kadłub Turawski. Zasady są proste, są podawane dwa prądy wody i drużyny składają się od 4 do 6 osób. No i wtedy po prostu gramy tak jak w prawdziwym meczu dwie połowy po 3 minuty i jeżeli piłka wyjdzie za linię autu, no to wtedy przerywamy mecz, zaczynamy od środka. Jeżeli wyjdzie poza linię kornera, to wtedy jest jakby taka dodatkowy punkt dla drużyny, która wykona takiego karnego.
Strażacy przygotowali także pokazy ratowniczo-gaśnicze. Organizatorzy zadbali o poczęstunek oraz animacje dla dzieci. Były dmuchańce i liczne zabawy.
Było to tutaj tak zaplanowane, że LZS i OSP tutaj głównie stricte działali na boisku, natomiast mniejszość niemiecka i filia Biblioteki Gminnej w Ligocie Turawskiej, gdzie kierowniczką jest pani Bernadeta Staś, przygotowaliśmy taki akcent dla dzieci. Była wyświetlona bajka Jaś i Małgosia w języku polskim i w języku niemieckim u nas tam w sali wiejskiej w OSP. Także tam dzieci też się ładnie pobawiły i akurat był dobry czas wykorzystany, bo w tym czasie, jak dzieci były tam w straży, to akurat padało, więc rewelacyjnie, mam nadzieję, że teraz już przestanie padać i będziemy się mogli cieszyć.
Festyn w Ligocie Turawskiej to okazja do spotkania i integracji. Wspólne biesiadowanie przyciągnęło tłumy mieszkańców.
To jest, jakby nie powiedzieć, takie duże wydarzenie w miejscowości. Można tych ludzi razem złączyć ze sobą. Tym bardziej, że jest to pierwszy taki duży festyn strażacko-sportowy.
Warto dla tych uśmiechów, tak? Dlatego, że widzisz, że ludzie się cieszą, że coś się dzieje, że jest taki odzew, że widzimy ludzi, że mówią: „A fajnie, że to zrobiliście, a u was się coś dzieje”. Ludzie przyjeżdżają z innych miejscowości i mówią: „A to wy w Ligocie to zawsze coś się dzieje”. Miałyśmy już w lipcu takie półkolonie, takie organizowałyśmy troszkę też wspólnie z mniejszością i biblioteka w straży 3 dni, to nawet dzieci spoza naszej miejscowości się zapisywały. No jak można, można i mieścimy się, także to, no to daje satysfakcję, tak?
Jest to nasz drugi w tej chwili już festyn. W czerwcu żeśmy robili z okazji Dnia Dziecka też tak samo wielki festyn, bardzo dużo ludzi było, pogoda też najpierw sprawiła psikusa, ale później już było bardzo słonecznie, także było bardzo dużo tutaj atrakcji i zabawy. Dzisiaj jest podobnie. Organizujemy dwudniowy w tej chwili festyn razem ze strażakami. Dzisiaj taki strażacki festyn typowy, jest turniej Wasserball, później będą różne pokazy strażackie, atrakcje dla dzieci, tutaj dmuchańce przy pomocy Urzędu Gminy, także dziękujemy także tutaj za wsparcie.
Wieczorem zorganizowano zabawę taneczną, a drugiego dnia zawody sportowe o Puchar Romana Jańczyka.